Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek, jak zwykle, o promocji dla nowych graczy Forbet. Mamy grę bez podatku przez pierwsze dwa tygodnie właśnie dla nowych graczy. Także przy pierwszej wpłacie macie do dwóch tysięcy w formie bonusu i przy drugiej wpłacie macie do dwustu złotych jako maxi zysk. A maxi zysk to jest promocja Forbet. Jeżeli właśnie spełnicie warunki, postawicie właśnie wtedy dwieście złotych, tą drugą wpłatę, macie po prostu podwajaną wygraną w razie wygranego kuponu. Bardzo fajna promocja Forbet. Jeżeli ktoś nie ma konta w Forbet, może się zarejestrować, link będzie w komentarzu pod filmem. Jak zwykle zapraszam na soboty i niedzielę, wtedy macie do wygrania pięćdziesiąt złotych od Forbet. Tak jak ostatnio parę osób wygrało i im gratuluję. Oczywiście mamy też freebet urodzinowy. Jeżeli macie urodziny, zgłosicie się do administracji Forbet, dostajecie po prostu freebet. Takie bonusy mamy Forbet i jeszcze wiele, wiele więcej i promocji także. I także zapraszam na nasz book, do naszego bookmachera. A teraz przejdźmy do podsumowań, co było ostatnio. No, wczoraj niestety nam taśma znowu nie weszła, przez co Roma nie strzeliła gola, bo Szczęsny obronił rzut karny. No, szkoda, taśma by ładnie weszła. Ostatnia seria z piątku kuponowa też nie weszła, no niestety tam mieliśmy trochę przestrzał, trochę zawiódł nas Schalke, bo już był remis. Ale w ostatniej znowu Polak Kamiński strzelił bramkę. No dobrze, bardzo dobrze nasi reprezentacji się pokazują, ale no cóż, kupony niestety nie weszły. Gramy kolejną serię kuponową. Niestety tylko tenis został na plusie, a inne sporty na kompletnym minusie, a piłka nożna na zero. No tak to bywa z tym bukmacherką, nawet faworyci nie wchodzą. Mam nadzieję, że dzisiaj faworyci wejdą. I gramy znowu pod faworytów tą naszą serię kuponową. Tenis, Daria Kasatkina, ostatnio ją grałem. Henry Larkensen, myślę, że też Laaksonen, myślę, że też sobie poradzi dobry zawodnik w tenisie. I Debel Inglot Skorupski, mega faworyt, mam nadzieję, że to wejdzie. No i tak będziemy trzymać za to kciuki. Potem idziemy w piłkę nożną, remis Florentina, myślę, że Wenecja raczej tutaj się nie postawi Florentinie. Florentina to dla mnie takie top osiem dziesięć drużyn we Włoszech, a Wenecja, no wiadomo, Beniaminek i raczej będzie się walczył, będą walczyć o utrzymanie z pozostałymi zespołami. Ale nie sądzę, żeby tutaj Wenecja po prostu wygrała. Następnie gramy, bodajże to są Chiny, Puchar i Henan i Jianye, nie wiem jak to się czyta, ale mam nadzieję, że sobie poradzą z Hongkongiem, Lifan. Hongkong wiadomo, to jest taka pod, podpaństwo chińskie, raczej tam nie ma dobrych zespołów. I ostatnie zdarzenia takie, niby najwyższy kurs, ale Dania, over półtora gola, Araus z Aalborgiem. No Aalborg jest mega overowy, myślę, że tutaj dwie bramki powinny wpaść. No, następnie gramy inne sporty, czyli to mamy tutaj koszykówkę, akurat wybrałem trzech faworytów.
No i też w Chiny, Izrael i Litwa. Myślę, że sobie na własnym parkiecie powinni poradzić z niżej notowanymi rywalami. No i takie trzy kupony się prezentują. No i co? Życzę Wam powodzenia, zieloności i oby kupony nam wchodziły, żeby były dobre dni i zielone. Także życzę Wam powodzenia. Elo.